Dobry wieczór Państwu. Sylwestrowe wydanie LGBT plus news. No właśnie, my świętujemy, drodzy Państwo. A nasi kochani żołnierze, policja i Straż Graniczna nas pilnują, pilnują naszego bezpieczeństwa. I za to bardzo jestem im wdzięczny. Szczerze, nie przepadam za PiS-em, ale to, co PiS robi teraz, to bardzo dobrze, że ten płot powstanie. Żeby nie PiS, to nie wiem, no. Ale dzięki PiSowi powstają nowe drogi. Remontowane są tory kolejowe, sieć trakcyjne, połączenia autobusowe, a za rządu PO co? PO kradło. No wiadomo, to wszystko daje pieniądze, wszystko, na to wszystko daje Unia Europejska. Zaraz kolejna, ten, proszę bardzo. Drodzy Państwo, <laughs> jestem zszokowana, jak strzelają. Do widzenia Państwu. Życzę wszystkiego dobrego. No, dużo zdrówka. Pa.